Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą debatę. Muszę powiedzieć, że czas kampanii to czas debat, czas rozmów o najważniejszych sprawach i najważniejszych problemach naszych mieszkańców, mieszkańców Torunia. Otóż uważam, że Toruniowi potrzeba świeżości, nowych pomysłów, a przede wszystkim skutecznych działań. Osiem lat rządów pana Michała Zaleskiego to czas gospodarzy, ale czas gospodarzy się kończy. Potrzebujemy prezydenta, który będzie miał wizję, prezydenta, który będzie w stanie odpowiedzieć na najważniejsze pytanie, jakim będzie miastem Toruń za pięć, za dziesięć lat. Czy w Toruniu będzie szansa na pozyskiwanie nowych inwestorów, czy w Toruniu będą ci, którzy w tej chwili prowadzą działalność gospodarczą, pozostaną w tym Toruniu? Jaka będzie, jaki będzie Toruń za pięć dziesięć lat? Czy absolwenci wyższych uczelni będą gremialnie wyjeżdżali z Torunia, czy pozostaną w Toruniu? Otóż prezydent musi mieć wizję. Uważam, że naszemu miastu potrzeba zmiany stylu i sposobu funkcjonowania. Jestem przeciwny budowaniu socjalizmu samorządowego. Otóż każda władza, która trwa długo, okupuje się, co więcej, zagarnia coraz większe pola wpływu. Przykładem tego może być przejmowanie coraz większych zadań przez spółki gminne i tworzenie coraz więcej spółek gminnych, które nie podlegają kontroli samorządu, a więc Radzie Miasta. Otóż uważam, że budowa mostu drogowego w Toruniu, bardzo ważna inwestycja, to minimum, które musi zostać zrealizowane. Natomiast prezydent musi mieć wizję na, jak powiedziałem, na kilka lat i taką wizję mam. Kiedy zostanę prezydentem, zrealizuję nowoczesne Centrum Torunia, Toruń dwa tysiące piętnaście. Otóż nowoczesne Centrum Torunia, gdzie miasto, kiedy miasto będzie y, aspirowało do Ekstraligi Miast Europejskich. My nie możemy staczać się do, y, ligi, do trzeciej Ligi Miast Europejskich. I najważniejsza sprawa, otóż uważam, że powinien być koniec afer. Koniec afer i nieprawidłowości. Zarzuty prokuratorskie w Mosirze, Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania, gdzie Telewizja Polska, pierwszy program, Miejski Zakład Komunikacyjny w Toruniu nazwał Miejskim Zakładem Karnym, Miejskie Przedsiębiorstwo, Przedsiębiorstwo Oczyszczania, a dzisiaj jest dwunastego listopada i dzisiaj się dowiedzieliśmy, że pan prezydent odwołał komendanta Straży Miejskiej, kiedy media kilka miesięcy temu o tym już mówiły. Czas gospodarza moim zdaniem się kończy. Czas na Toruń nowych możliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan prezydent Zaleski.
Szanowni Państwo, osiem lat to czas, który decyduje o sprawach Miasta w sposób bezpośredni, wybory bezpośrednie w dwa tysiące drugim roku taką, taką możliwość stworzyły we wszystkich gminach całego kraju, także w mieście Toruniu. Osiem lat wytężonej pracy, osiem lat konsekwentnego, planowego realizowania tych zadań, które mieszkańcy Torunia oczekiwali, chcieli ich spełnienia. Osiem lat ruszania Torunia z marazmu, zastoju i wiecznego oczekiwania, może wreszcie coś w Toruniu zacznie się dziać. Tak było wcze-, przez wcześniejsze dwanaście lat. Osiem lat rzeczywiście efektywnego działania gospodarczego miasta, także miasta, które jest inwestorem, miasta, które działa w zakresie remontów, inwestycji, miasta, które tworzy warunki do funkcjonowania przedsiębiorstw i przedsiębiorców, miasta, w którym żyje się coraz lepiej, wygodniej i spokojniej. Dlaczego chcę być prezydentem? Dlatego, że ta linia, ten sposób myślenia, a więc konsekwentnego, systematycznego działania, spokojnego działania na rzecz mieszkańców się sprawdziła. Mieszkańcy to wielokrotnie podkreślają, o tym mówią, chcą, aby tak dalej było, abyśmy w Toruniu mieli spokój, aby Toruń był bezpiecznym domem, aby Toruń był domem także, w którym nie dochodzi do zrywów, domem, w którym nie mówi się, nie rzuca się haseł na wiatr, haseł bez pokrycia, nie roztacza się wizji, które tak naprawdę, kiedy opadnie kurz wyborczy, okażą się tylko pustymi wizjami, bo na nie nie ma pieniędzy, po prostu często na nie nie ma pieniędzy.